A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky.
Dzień dobry! Wylądowaliśmy właśnie we Wiedniu. Przylecieliśmy, chciałam powiedzieć, że przyjechaliśmy, ale przylecieliśmy tutaj na Sylwestra, więc będziemy zwiedzać, ogarniać Ubery. 40 euro.
Szkoda.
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 Na nogach idziemy.
To cały budżet na podróż, no ale
<laughs> No, także w ogóle lotnisko jest bardzo ładne. Takie świeże, nowoczesne w porównaniu do Krakowa.
dobrze. Dużo.
Dzień dobry już tak oficjalnie i na spokojnie, bo wczoraj na tym lotnisku to po prostu, tak wiecie, na szybkości było wszystko. Przyszliśmy dzisiaj w pierwszy taki pełny dzień do Schönbrunn i idziemy na kawkę i na coś słodkiego. Mamy piękną pogodę, w ogóle jest jakby była wiosna. Tak czuć ją po prostu w powietrzu. Także nasze kurtki zimowe się nie przydają, ale jest przyjemnie. Uwielbiam te krzaczki. Takie stoisz, zawadzasz. <laughs> Te krzewy zrobione na takie babki. Zawsze mi się to podobało. Ładne są. Pamiętam, jak byłam mała, to zawsze chciałam zdjęcia przy tym właśnie. Mam kilka zdjęć przy tych takich właśnie krzewach pięknie obciętych. Ciekawa jestem, czy na przykład wieczorem one są pokryte lampkami i tak ładnie świecą. No nie?
Jak przystało na nas, nasze zwiedzanie opiera się głównie na odhaczaniu miejscówek z jedzeniem i tak też teraz przyszliśmy do restauracji, która serwuje podobno bardzo dobre żeberka, więc się przekonamy. Zamówiliśmy dużą porcję, pojemy i wrócimy do domu odpoczywać po jedzeniu. Chciałam Wam pokazać, co wczoraj kupiłam na jarmarku świątecznym tutaj w Wiedniu. I są to dwie bombki na choinkę. Ja, słuchajcie, zaczęłam nagrywać vlogmasa numer 3, później się rozchorowałam, dlatego też on się nie pojawił. W każdym razie w tym trzecim vlogmasie zaczęłam właśnie mówić o bombkach na choinkę, które są takie, wiecie, oryginalne, trochę a la z PRL-u i że zaczynamy sobie kolekcjonować takie bombki. No i właśnie w Warszawie kupiliśmy chyba 3 albo 4, już nie pamiętam, chyba 4. I tutaj właśnie we Wiedniu ja wybrałam dwie, słuchajcie, były takie piękne. Jedna z nich, i podejrzewam, że właśnie to jest ta, jest taka bardziej, że tak powiem, moja, bo już Wam pokazuję, co tutaj jest. Proszę bardzo, taka piękna bombka książki, więc oczywiście od razu jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę mieć. No jest naprawdę cudowna, przepiękna. I druga bombka jest już bardziej taka klasyczna. Już Wam pokazuję. No jest przepiękna. Oczywiście wszystkie te bombki są ręcznie robione, ręcznie malowane. No też jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę mieć. Więc tak oto mamy kolejną bombkę. I w sumie w tym roku to pewnie one już nie zawisną na choince, bo będziemy rozbierać, jak przyjedziemy do Warszawy. No ale myślę, że na następny rok będą już pięknie sobie wisiały na drzewku. Dobrze, pakujemy z powrotem. Mam nadzieję, że uda nam się to jakoś przewieźć do Polski w całości, bo jednak mamy małe walizki, ale myślę, że się zmieści, jakoś to tak ułożymy. Fajnie, że są w takich kartonikach, bo na przykład w Warszawie, w Polsce to nam wrzucili po prostu do takiej torebki papierzanej bombki bez żadnego owijania w nic, więc to było słabe pakowanie, a tutaj jednak no fajne takie zabezpieczenie.
But Sunday. But today is Sunday. No Saturday.
For body and mind.
Don't worry about it.
Hmm?
Don't bullshit.
Ready to go, small breakfast, soft free range egg, homemade jam.
Are you talking to the camera?
<clears throat> Do you? Przyjechaliśmy na jedną z takich największych ulic, gdzie macie chyba wszystkie sklepy, jakie są możliwe. Mariahilfer Strasse, jest Starbucks tam. Strasse. No i tak chodzimy, chodzimy od sklepów do sklepów i słuchajcie, tak szczerze powiedziawszy, to wszystkie sklepy mamy w Polsce i w sumie nic jeszcze nie kupiliśmy. <laughs> Zjedliśmy tylko śniadanie lunch, bo tu są śniadania bardzo krótko, a my przyzwyczajeni w Warszawie, że na śniadanie możesz iść o 12, 13, no i tak też tutaj też poszliśmy. I o 12 śniadań już nie ma, więc zjedliśmy już sobie lunch. No i tak chodzimy, no chodzimy. Ciekawe, czy coś kupimy, czy nie. Nie wiem.
Mm.
Deswegen hat sie Geum geschrieben.
I'll take it.
Thank you. No, no, no. Bye. I'm in heaven. No chcesz?
Kupiłam wczoraj w sumie mój pierwszy kosmetyk z Maca i jest to podkład, który chciałabym właśnie dzisiaj sobie przetestować razem z Wami, bo jestem taka podekscytowana, dlatego że też upolowałam go na promocji minus 50%, więc naprawdę fajna cena. Myślę, że w Polsce ciężko byłoby mi złapać za taką cenę, albo po prostu musiałabym czekać też na jakąś specjalną okazję, specjalne promocje. Jest to klasyk z Maca, czyli Studio Fix Fluid SPF 15. Ja mam w kolorze N4. Wybrałyśmy wczoraj z panią, testowałyśmy różne kolory, w sumie dwa, tylko że ten drugi był taki mocno żółty, więc ja też nie chciałam żółtego, bardziej taki neutralny, no i padło na ten kolor. Była jeszcze w ogóle wersja tego podkładu, znaczy no nie tego, tylko po prostu podkładu Radiance. I myślę, że ten Radiance też bym chciała kiedyś przetestować, ale on nie był na promocji, więc stwierdziłam, że okej, jeżeli już się na coś zdecyduję, no to już by była fajna cena. A ten Radiance prawdopodobnie jest po prostu rozświetlający. A ja lubię rozświetlające produkty do makijażu, więc myślę, że mogłoby się sprawdzić. Podkład dostajemy w takiej buteleczce. Można go używać oczywiście tak po prostu, ale też są do tego pompki i ja też właśnie pompkę kupiłam i ona również chyba była na jakiejś promocji minus 50%, także bardzo się ucieszyłam, tym bardziej, że tak jak Wam wspomniałam, jest to w ogóle mój pierwszy kosmetyk. Jeżeli mi się sprawdzi, no to będę testować różne inne produkty. Załóżmy sobie tą pompkę i zróbmy sobie makijaż. W ogóle dzisiaj wstaliśmy też wcześniej, bo tak jak Wam chyba wczoraj wspominałam, poszliśmy sobie na śniadanie około 12, po 12 i śniadań już nie było, więc dzisiaj nie ryzykujemy, idziemy, jest godzina 10, więc w sumie też nie jest już jakoś tak super wcześnie, ale miejmy nadzieję, że jeszcze załapiemy się na śniadanie. Ogólnie też mało Wam tak opowiadam, jakie są moje spostrzeżenia na temat Wiednia, bo ja tutaj we Wiedniu byłam bardzo dawno temu, więc jakby nie było, wszystko odkrywam na nowo, tak by można było w sumie powiedzieć. Ale się zastanawiam właśnie, bo ja jak oglądam vlogi podróżnicze, to raczej nie ciekawią mnie później takie pogadanki na koniec jakby z podsumowaniem. No jakby nie. Po prostu bardziej wolę patrzeć, gdzie tam ktoś idzie, co robi i tak dalej. Ale może Was to interesuje, dlatego też chciałam Was spytać, czy chcecie takie moje podsumowanie i <coughs> Spostrzeżenia tego, jak tutaj jest. Jeżeli tak, to myślę, że możecie mi napisać w komentarzu i ja sobie, wiecie, przygotuję przemowę na kolejnego vloga, żeby tutaj już po prostu Was tak nie zanudzać. Ogólnie co się dowiedziałam o tym podkładzie, to też to, że można go, krycie można stopniować. Najlepszy efekt wychodzi właśnie używając gąbki. No i powiem Wam, że kolor jest idealny, naprawdę. Wczoraj jak dobierałyśmy, tak myślałam, że wiecie, bo tutaj na ręce on wygląda bardzo jasno. No ale oczywiście nie powinniśmy w ogóle swatchować na ręce, jeśli chodzi o podkłady, więc pani mi zrobiła swatchy tutaj na twarzy, na żuchwie. No i rzeczywiście fajnie się to wtopiło, także z koloru jestem bardzo zadowolona. Z wykończenia powiem Wam, że też. On w ogóle pachnie jak Estée Lauder Double Wear. Jest taki lżejszy, natomiast też jest z takiej formuły kryjącej, szybko zastygającej, trwałej, więc myślę, że może się sprawdzi, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy jak będzie, wiecie, pod koniec dnia i tak dalej. W każdym razie bardzo ładnie wygląda na twarzy, bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy coś tu będzie widać, bo <clears throat> też światło nie jest takie idealne do pokazywania makijażu, ale chciałam sobie z Wami to przetestować już tak na całej twarzy, bo wczoraj tylko zaswatchowałyśmy. Dobrze, wykańczam sobie makijaż i lecimy na to śniadanko.
I have a hard time fitting, especially the front is struggling.
Bigger in the future, especially after washing them in our machine, you know.
X large is struggling in the front.
<laughs> Idź już stąd. Kupiłam też wczoraj kilka rzeczy w Lushu i już Wam pokazuję. I co ciekawe, dostałam też próbki, z czym się nie spotkałam w Polsce, ale nie wiem, może po prostu nie miałam okazji. W każdym razie tutaj jeszcze kilka próbek dostałam. Już wszystko tutaj przepięknie pachnie, ale oczywiście jak Lush to jest też kula do kąpieli. Tym razem zdecydowałam się na taką czarną różę. Nigdy jej nie miałam i jestem bardzo ciekawa, jaki zrobi efekt, czy w środku są jakieś inne kolory, czy to jest tylko czarny kolor i wiecie, cała po prostu woda w wannie będzie czarna, to się przekonamy już w domu. Tutaj też chciałam wypróbować taki szampon do włosów z Lusha właśnie w kostce. Ja bardzo lubiłam kiedyś szampony w kostce, więc jestem ciekawa tego z Lusha. Nie wiem dokładnie jakie działanie ma ta wersja, to jest Fly Away.
W każdym razie się przekonamy. Tutaj właśnie mam te wspomniane próbeczki. Wybrałam sobie maskę taką jakby nawilżającą, odżywczą, taką Beauty Sleep ona się nazywa i prawdopodobnie właśnie jest taka odnawiająca. I jeszcze wybrałam sobie żel pod prysznic, który cały czas mnie kusi i pewnie bym go kupiła, gdyby nie fakt, że nie możemy zabierać więcej niż 100 ml do walizki, bo mamy kabinówki tylko do samolotu, więc wzięłam sobie próbkę, zobaczymy, jeżeli mi się sprawdzi, to po prostu sobie kupię w Warszawie pełne opakowanie. To jest taki żel pod prysznic, nie wiem, czy uda mi się go odpakować jedną ręką. Taki niebieski, bardzo galaktyczny, przepiękny. O, udało mi się. Zobaczcie, tak wygląda. No i sprawdzimy, jak się sprawdzi. I jeszcze jedna rzecz, w ogóle to była duża promocja, minus 50%. I tak też zaczęły się zakupy w ogóle od tego produktu. Jest to taka maska do ust Snow Fairy z tej właśnie kolekcji, minus 50% i w sumie ten szampon też był minus 50%. Bomba była w normalnej cenie, ale i tak fajnie to wszystko wyszło cenowo. No i to jest taka maska, balsam, pomadka w słoiczku do ust. Przepięknie pachnie taką gumą balonową. Taki słoiczek myślę, że naprawdę posłuży na bardzo, bardzo długo. Jestem bardzo ciekawa tego szamponu. Dajcie znać, czy używacie szampony w kostce, czy też nie. No a tą bombę przetestujemy sobie, jak wrócimy. Ona nie dość, że jest taka czarna, to jeszcze ma taki brokat tutaj. No naprawdę. Ta myślę, że będzie moją ulubioną, chociaż jeszcze jej nie testowałam. I Intergalactic, która jest od zawsze moją ulubioną, ale nie chciałam się zdecydować na Intergalactic, bo po pierwsze mam ją jeszcze w Warszawie, a po drugie tej jeszcze nie testowałam i ona mnie już tak kusiła od jakiegoś czasu.
Want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark,
Do you want coffee? To wake up a little bit before we get drunk again?
Oh, I had this one probably.
It's kids menu.
Yes, no, because I was kid, okay?
Okay, you want to have the same?
Actually, probably yes. Because it's small version.
Okay, I'm gonna get the Nutella one.
Because this is like huge, I feel like, yeah.
It is huge.
But this one is great for me, and coffee for this would be great. But also this one is so...
Ja pierdolę, they have ridiculous.
<laughs> What is this?
No, <laughs> look at this. Babe, this is fucking, this is obesity city.
It's like mint.
This is where you get obese. <laughs>
This will be great. Oh my god, this banana. Banana. Maybe this one. Oh my god, now I don't know. Maybe this one, yeah. It's like vanilla, banana and chocolate ice cream, banana roasted almonds, chocolate sauce and whipped cream.
That looks better, to be honest.
No, because oh my god. And also this. I'm not sure what I want.
What the hell are those?
Affogato Nero.
Babe, what?
<laughs> I want your reaction.
Maybe thumbnail.
No, but look, tiramisu.
Babe, it's insane. It's huge.
I want to stay more here.
Okay.
<laughs> I feel like. This is how I'm waiting for my spaghetti ice cream version.
darling, I get you on my mind. When Christmas comes to town, it's getting cold. Baby, I just want you close. I got all this joy in my heart.
Kończymy naszą przygodę z Wiedniem. Jesteśmy właśnie na lotnisku, mamy troszkę czasu, więc wleci kawka z pięknym widokiem, bo siedzimy sobie w kawiarni tutaj i mamy tak naprawdę taki taras widokowy na samoloty, także z przyjemnością pożegnamy. Oh, thanks. Can you take? Sugar. Więc z przyjemnością pożegnamy Wiedeń i powitamy Polskę, powitamy Warszawę. I już witamy tak naprawdę 2024, bo o północy skończył się ten rok 2023. Czy dobry, czy gorszy, czy będzie lepszy? Zobaczymy. Mam moje cappuccino.
Chciałam jeszcze sok pomarańczowy, ale nie mieli świeżych soków pomarańczowych. Musiałam się obejść smakiem.
That'll be €8, please.
For what?
For a Happy New Year.
But I don't know it will be happy.
For €16 it will be. We guarantee it.
No, muszę otworzyć. Kwaśne czy nie kwaśne?
Nie kwaśne.
Okej, to nie potrzebuję.
Masz szczęście, no. No, podoba się to bardzo mocno.